Witam Was bardzo serdecznie już na tej części wykładowej. Dzisiaj zajmiemy się zarządzaniem nieruchomościami. Opowiem Wam o trendach na rynku nieruchomości. Ja jestem nauczycielem akademickim i pracuję ze studentami na co dzień, zajmuję się nieruchomościami, szczególnie zabytkowymi. Stare zamki, stare kopalnie i tak dalej. Ale dzisiaj o czymś innym. To jest plan wykładu. On jest w skrócie. W skrócie będzie o kilku ważnych rzeczach. Najważniejsze jest to, pokażę na samym końcu, przejdzie do warsztatów, czy najpierw uczycie się, zobaczycie coś nowego, mam nadzieję, że coś nowego, mam nadzieję, że ciekawego, a potem dla Was warsztaty, czy będziecie mogli przećwiczyć to, co zobaczycie tutaj i wykazać się Waszą pomysłowością, fantazją, wiedzą. Więc pierwsza rzecz to rozróżnienie nieruchomość a ruchomość. Otacza nas tego cała masa. Cała masa nieruchomości, cała masa ruchomości i trzeba się zastanowić, jakie są jakie. Tutaj widzicie, że to, że się rusza obiekt, nie znaczy, że jest to, to ruchomość. Te zaznaczone są właśnie nieruchomości. Te zaznaczone, czyli te, które są na trwale z gruntem związane, ale spróbujmy sobie samodzielnie powiedzieć, czym jest nieruchomość. W każdym razie pierwszy strzał był dobry, bo jest to to, co jest nam najbliższe, dom i blok. To są nieruchomości, ale ważne jest to, że nieruchomość to także pojedyncze mieszkanie. To także rekreacja, czyli domek na działce, ale to także sama działka jest nieruchomością. Nie musi być budynek, żeby to była nieruchomość. Wymieniliście szkołę, ale także widzicie, że co to jest? Sejm, jasne, budynek Sejmu. Bardzo ważny jest to y, siedziba polskiej administracji, a nie tylko polskiej. Siedziba administracji, także siedziby administracji są nieruchomościami. Mamy także kościoły, świątynie, to są nieruchomości i nieruchomości przemysłowe, cała masa. Kopalnie, huty, fabryki, to są nieruchomości. Tutaj widzicie wieżę ciśnień, ona już jest stara, zniszczona, jest historyczna, bardzo ważna dla naszego regionu. Myślę, że część z Was ją widziała, a może nawet z pociągu ją widzicie, jak jedziecie, bo też widać. Można się pokusić także o pewną definicję nieruchomości. Nie chcę, to jest wycinek z ustawy, to nie jest aż takie istotne dla Was w tym momencie. Ale nieruchomościami są te części ziemi, ta ziemia i wszystko to, co jest trwale z ziemią związane.
Yy, czyli może być to budynek, ale może to być też część budynku. Drzewo należy do nieruchomości, ale drzewo samo w sobie nie jest nieruchomością. Lokal jest nieruchomością, więc mamy taki pewien wyznacznik. To, co jest trwale z gruntem związane. Samochód, który się porusza, już nie jest nieruchomością. Ja myślę, że to złapiecie, jak tylko pokażę Wam kilka obiektów i spróbujcie zgadywać, czy to jest nieruchomość, czy może nie. Nieruchomość? No otóż nie. To jest, po lewej jest na wodzie, więc to, co jest na wodzie, nie może być nieruchomością, bo siłą rzeczy nie jest z gruntem trwale związane, a po prawej stronie nie ma fundamentów. Te fundamenty są istotne, żeby coś było nieruchomością. Ma być trwale. To, że coś tylko położymy, nie znaczy, że jest trwale związane z gruntem. Nieruchomość? A te wieżyczki nie świadczą, że to nieruchomość? Jasne, że nie. Jasne, że nie. Posadowione jest na, na gruncie. To tak, to tak. Podchwytliwe? Nie, oczywiście, że nie. Są to przyczepy kempingowe, nie są nieruchomościami, chociaż wiele ludzi może tak mieszkać. Ale to nie znaczy, że jest to nieruchomość. La, jasne, że tak. Las jest nieruchomością, drzewa są częścią tego lasu. Oczywiście, że jest to nieruchomość. A można kupować i sprzedawać las? Jasne, że tak. Jasne, że tak. Nieruchomość? Ale trwale związane z gruntem, to jak?
Nie jest nieruchomość, bo się rusza.
Tak, rusza się. Może jest trwale związane, ale do wiosny. Tak, przyjdzie odwilż, to już będzie pełnoprawny samochód. Oczywiście, że to nie jest nieruchomość. Eee, posadowiony stoi na nieruchomości, owszem, ale to samo w sobie nieruchomością nie jest. Jasne, siedziba administracji, oczywiście. Nie, oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie da się was za bardzo zmylić. A taka wyspa? Tak, chcielibyście taką wyspę? Mało kto by nie chciał, prawda? Na wakacjach można by tam spędzać naprawdę ciekawie czas. Część z Was ma rację, jeżeli mówicie o tej ziemi dookoła i tej działce, to jest to nieruchomość. Ale sama buda nie jest nieruchomością. Ona jest tak zwany element mojej architektury. Ona może być przenoszona. Jeżeli coś możemy przenieść bez zniszczenia tego, to jest to ruchomość. Więc buda dla psa nie jest nieruchomością. Nie. Widzieliście? Pomimo tego, że to jest naprawdę olbrzymie, pomimo tego, że ten statek jest wielki, jak spojrzycie tutaj, to jest jeden wielki budynek, to jest cała nieruchomość, a ten statek jest jeszcze większy niż ten budynek, więc to, że coś jest wielkie, to, że przez chwilę jest nieruchome, nie znaczy, że to nie jest nieruchomość. Czy nieruchomość to najczęściej to właściwie trzy elementy: albo sama ziemia, albo budynek, albo budowla, lub też lokal, czyli wasze mieszkanie jest oddzielną nieruchomością. Jest oddzielną nieruchomością.
To są nieruchomości? Wszystkie. To jest tylko ciekawa architektura. Naprawdę mogą tak wyglądać wasze wymarzone domy. To naprawdę może być, może być koszyk, to naprawdę może być but, albo dom, który wydaje się postawiony do góry nogami. Tak naprawdę może być. Najważniejszy jest ten element, że to jest trwale z butem związane. Ten środkowy, ten taki pozawijany, rzeczywiście jest ciekawy, bo rzadko widać taką architekturę. Nie widzicie, że proste, nasze typowe nieruchomości nie są takie ciekawe, ale te, jak widzicie, są dosyć zabawne. Sami także kiedyś możecie w takim zamieszkać. Pytanie, czy chcielibyście tak naprawdę mieszkać w bucie? No właśnie, więc to niekoniecznie jest tak, że bardzo byśmy tego chcieli. I teraz można by sobie zadać pytanie, ale po co nam te nieruchomości? Po co nieruchomości takiemu przeciętnemu obywatelowi, nawet nieprzeciętnemu, to wy, to rodziny, to, to wszyscy, którzy jesteśmy tutaj, to gospodarstwo, jesteśmy obywatelami i tak naprawdę po co te nieruchomości? Po co nam nieruchomości? Jak myślicie? Gdzie jest mikrofon? Kto ma? O, już krąży do ciebie. Kolej. Po co nieruchomość?
Nieruchomości są na przykład, aby tam zamieszkać, albo żeby dać do wynajęcia i zdobyć dzięki temu pieniądze.
Tak. Jasne. Jeszcze. Też. Jeszcze jakiś pomysł ktoś ma?
Do użytku publicznego.
Też. Też. Dla gospodarstwa domowego, użytku publicznego też można sobie sytuację wyobrazić. Słucham.
Aby czasem sobie zrobić przyjemność.
<laughs> Jasne, że tak. No co, nie bawicie się w nieruchomościach? Część z was może ma domek z ogródkiem, to dlaczego rodzice kupowali ogródek? Z myślą o tym, żeby się tam móc bawić. I jeszcze do przodu, jeszcze widzę, ostatnia osoba może spróbować coś powiedzieć.
Żebyśmy mieli gdzie, gdzie pracować.
Jasne, że tak, bardzo ważna rzecz. Także, że po to, żeby móc gdzieś pracować. I to jest wszystko, co powiedzieliście, jest tutaj. Pierwszy ten element, który, który symbolizuje sypialnię, tak naprawdę zamieszkać. Żeby wypocząć, żeby się zdrzemnąć, żeby w nocy móc spać, żeby nam nie kapał, nie padał deszcz na głowę, po to nieruchomość. Po prawej stronie po to, żeby przygotować nasze posiłki. Także po to nie ma zdjęcia łazienki, ale żeby utrzymać higienę. To jest to, co powiedział wasz kolega bardzo trafnie, żeby wynajmować mieszkanie. Część ludzi tak robi. Kupują mieszkanie i wynajmują, żeby na tym czerpać zyski.
Po prawej stronie dla Was to jest biuro, niektórzy pracują w domu. Część z Waszych rodziców po powrocie z domu, po powrocie z pracy idzie do domu i też ma kilka rzeczy do zrobienia. Na przykład sprawdzić klasówki, jak są nauczycielami, może jeszcze na komputerze siąść, więc to, to tak jest. Niektórzy rodzice cały czas pracują w domu, różnie bywa. A, po, a na samym dole to są nieruchomości najczęściej na terenach wiejskich, gdzie dla gospodarstw domowych mogą mieć płody ziemi. Owoce, warzywa, także zboża, także może być, e, mogą być zwierzęta hodowlane. Po to nam są nieruchomości. A teraz dla firmy. Po co firmom nieruchomości? Tu macie przykładowe, przykładowe dział-, przykładowa działalność, którą wymieniliście. Jako biurowce, tutaj mamy sklep, który symbolizuje centra handlowe. Kto ma mikrofon? Do samej góry. Widzę, że ktoś jest chętny. E, tak też jest kopalnia, czyli, czyli przemysł wydobywczy, fabryka, może być elektrownia. Po co tym wszystkim firmom nieruchomości? Po co przedsiębiorstwo nieruchomości?
Żeby mogły produkować te swoje produkty.
Jasne, jak najbardziej. Co jeszcze?
Dla zysku pieniężnego.
Tak, dla zysku. Chociaż nie zawsze nabywamy nieruchomości dla zysku, ale też.
Do pracy.
Tak, nieruchomości dają pracę tak naprawdę. Nieruchomości sprawiają, że jest praca dla wielu, wielu z Was, dla waszych rodziców. Mikrofon tuż, tuż.
Aby sprzedawać swoje produkty.
Jasne, że tak. Potrzebujemy miejsca, gdzie sprzedawać produkty. A trzeba produkty sprzedawać używając nieruchomości? Nie. Można na przykład na targowisku, ale także centra handlowe są w tym skuteczne. I popatrzcie tutaj. Po co nieruchomości? Tutaj macie po pierwsze siedziba firmy. Tam, gdzie siedzi prezes, gdzie są wszyscy pracownicy, bardzo często pod krawatami właśnie. Tam, gdzie prowadzi się trochę działalność usługową. Tam, gdzie niekoniecznie się coś produkuje w danym momencie, ale mogą być programiści komputerowi, mogą być architekci, mogą być na przykład prawnicy. W takich, w takich miejscach bardzo często te zawody y, się pojawiają. W lewym dolnym rogu to jest cały przemysł wydobywczy. Te nieruchomości są niezbędne, żeby prowadzić kopalnie złota, diamentów, kopalnie siarki i tak dalej. To wszystko jest potrzebne, to wszystko się wydobywa z nieruchomości. Kolejne miejsce to produkcja, to jest to, co powiedzieliście, nie tylko samochodów, wszystkiego, co, wszystko, co mamy. To wszystko się było wytwarzane w nieruchomościach, w fabrykach, w przędzalniach, w zakładach włókienniczych. Na samym dole mamy sklep, który jest niezbędny, żeby sprzedawać produkty.
Musimy mieć dobry sklep w dobrym miejscu. Na pewno was zapytam, to byście mi powiedzieli, że znacie sklepy, do których nikt nie chodzi. Dlaczego? Bo są daleko od centrum, bo mają zły asortyment, bo jest zniszczona nieruchomość. Więc to są kolejne bardzo ważne rzeczy. I oczywiście firmy produkujące artykuły spożywcze, soki, przetwory. To, że w sklepach macie owoce, to wszystko dzięki nieruchomości. A znaczenie nieruchomości dla państwa to jest bardzo ważna rzecz. Nieruchomości są bardzo istotne dla całego kraju, dla każdej narodowej gospodarki, ale powiedzcie mi teraz dlaczego?
Żeby wybierać rząd.
No, czy po to są nam nieruchomości? Do czego nieruchomości państwa? Są nieruchomości, które, których właścicielem jest państwo. Do czego one służą? Zanim dojdzie mikrofon, pierwszy rząd.
Żeby mieć miejsce, żeby się spotykać i planować różne rzeczy dla państwa.
Też bardzo ważna rzecz, Sejm, żeby mógł obradować, żeby politycy mogli decydować o tym, na co wydać na przykład pieniądze, jak prowadzić politykę zagraniczną, komu pomagać. Jasne, że tak. Słucham.
Ponieważ kiedy w nieruchomościach e, siedziby mają firmy, to budują P K B państwa.
Jasne, że tak. Firmy, które produkują, które tak naprawdę muszą mieć nieruchomości, żeby produkować, żeby istnieć, potrzebne są nieruchomości, one są naprawdę niezbędne. One przyczyniają się do bogactwa państwa. Im więcej przedsiębiorstw, tym więcej, tym więcej nieruchomości. E, dobrze. Proszę, przekażcie dalej może.
Aby budować dobry wizerunek państwa.
No oczywiście, że tak. Na przykład jeżeli było u nas Euro dwa tysiące dwanaście, te stadiony były naprawdę bardzo ładne.
Też, żeby były tam siedziby na przykład szpitale i policja.
I słusznie, siedzibę instytucji publicznych, czyli tych, które służą państwu, czy służą obywatelom. Jasne, że tak. Spróbujmy jeszcze tutaj.
Żeby realizować inwestycje państwowe.
Oczywiście, że tak. Te nieruchomości, które czasem są tą inwestycją, czas, czasem te, te nieruchomości są potrzebne, by realizować inwestycje, a czasem te nieruchomości same w sobie są inwestycją. Na przykład ta, na przykład zapora, na przykład droga. Ona sprawia, że państwo funkcjonuje lepiej. Ktoś mówi jeszcze? Ostatnia osoba, proszę.
Żeby było jak najwięcej budynków mieszkalnych dla tych, co mieszkają w kraju.
Jasne, że tak. To jest w ogóle też olbrzymi problem w Polsce, że mieszkań jest wciąż niewystarczająco. Ale ja Państwu pokażę na moim przykładzie, do czego służą budynki. Pierwszy to jest nieruchomości rolne.
Państwo ma naprawdę dużo nieruchomości rolnych na wypadek tego, że tak naprawdę ta ziemia powinna być w rękach państwa, żeby nigdy nie zabrakło żywności. Nie zawsze jest to możliwe, ale to jest ważne, żeby państwo miało swoją ziemię. Drugi, kojarzycie ten budynek na pewno, prawda? To jest łatwe, to jest spodek. To jest działalność widowiskowo-kulturalna. To jest tak jak stadiony. Takie obiekty muszą być, żeby był sport. Sport jest ważny. Dlatego macie W F po to, żeby rozwijać. Wasze organizmy jeszcze młode potrzebują ruchu. Takie budynki zachęcają młodych także do tego, żeby, żeby uprawiać sport. Parki, parki, lasy, to jest rekreacja. Nie wiem, czy lubicie spacery, mam nadzieję, że tak, że lubicie chodzić po wolnym powietrzu, bo w domu nie można cały czas siedzieć. Więc to też jest państwa. To, o czym mówiliście, siedziba, siedziba rządu, siedziba, siedziba parlamentu, tutaj jest Sejm Śląski, po to, żeby, żeby podjąć decyzję. Budynek, który tam jest na samym dole, kojarzycie go? Za, za rzeką, tak? Nowy budynek uczelni naszej. Także po to są te nieruchomości, żeby móc prowadzić edukację i szkolną, i edukację y, też przedszkola, ale także szkoły wyższe i uczelnie. No i oczywiście zabytki. Zabytki są bardzo ważne, bo to one tak naprawdę mówią o naszej historii. Dzięki nim wiemy, jakich mamy króli, króli, jakich mieliśmy królów, jak się mieszkało, jak żyli kiedyś. Pewno byliście w skansenie, prawda? W Chorzowie część z was. Dzięki temu wiemy, jak kiedyś mieszkali ludzie. I dlatego zabytków nie wolno niszczyć. One pamiętają naszych dziadków, pradziadków. One pokazują, jakie były początki naszego państwa. Dlatego one bardzo często należą do, do państwa. To najważniejsze na pewno. Stadion Narodowy tutaj macie. Będziemy za chwilę mówić bardzo mocno o stadionach, ale to jeszcze nie teraz. Urząd Skarbowy, bardzo ważna instytucja, która ściąga podatki, dzięki którym mamy między innymi uczelnie, dzięki którym funkcjonuje szpital, policja, dzięki podatkom mogą funkcjonować instytucje, które świadczą dla nas usługi i nie zawsze pobierają za to opłaty. Ktoś wie, co to jest w prawym górnym rogu? Co to za miejsce? Co to jest? Tama, ale gdzie? Tama elektrowni, tak? Ale w jakim miejscu w Polsce? W górach. Jakich?
Bieszczady.
Są to Bieszczady. Jest to, jest to Solina. I rzeczywiście państwo także musi posiadać takie nieruchomości, które zapewniają nam prąd. Także wysypisko, przecież coś się dzieje z waszymi śmieciami.
To jest to, co też jest pokazane tutaj. W środku to są symbole mieszkania, te, które była mowa, ktoś z Was powiedział wcześniej, i pieniądze, bo płacimy podatek od nieruchomości. Każdy, kto ma dom, kto ma działkę, płaci za to podatek. Dzięki temu państwo, miasto może wydawać pieniądze. Ważna rzecz, co to jest rynek nieruchomości, to tak bardzo szybko, że rynek nieruchomości oznacza nie tyle miejsce, ale także ogół warunków, w których można kupować i sprzedawać nieruchomości. Po prostu. Kupować, sprzedawać, ale także wynajmować. Więc rynek nieruchomości pozwala nam na kojarzenie kilku stron transakcji. Ci z Was, którzy nie są po raz, po raz pierwszy, yy, to wiedzą coś, nie coś o podaży. Tak? Podaż, czyli te, te nieruchomości są wystawiane na sprzedaż. Więc tutaj mamy kilka symboli, mamy biurowce, mamy sklepy, mamy mieszkania, mamy może jakieś restauracje, może zabytki, yy, może hotele. Więc to są te wszystkie budynki, które są do sprzedania. To, to określamy mianem podaży i mamy jeszcze popyt, czyli wszystkich, którzy kupują. Są to nie tylko, nie tylko rodziny, które kupują mieszkania, ale także biznesmeni, którzy kupują nieruchomości dla firm. Bo są to nieruchomości przedsiębiorstw, które są także ważne. I łącznikiem między tym wszystkim jest cena. Bo to wygląda tak, że podaż, ktoś chce sprzedać coś i musi podać cenę, ktoś chce kupić, musi podać cenę, inni chcą kupić oczywiście tanio, a drudzy chcą sprzedać drogo, oni się muszą gdzieś spotkać. I tym miejscem, w którym się spotykają, jest cena. Więc to, co tutaj widzicie, to jest po prostu rynek nieruchomości, na którym dokonuje się handlu prawami do nieruchomości. Że można kupić mieszkanie, można sprzedać działkę. I teraz w jakim kierunku zmierzają nieruchomości? I to możemy rozumieć dwojako. Po pierwsze, w jakim kierunku zmierzają ceny? Bo inwestor chce zarobić na nieruchomościach. Jak ktoś chce kupić mieszkanie, to chce wiedzieć, czy to mieszkanie za dwa lata będzie droższe, czy tańsze. Więc to jest naprawdę mocna zagwozdka, jak się będą kształtowały ceny. Jeżeli inwestor sobie odpowie na to, że na przykład nieruchomości biurowe, nieruchomości handlowe, ich ceny będą spadać, to ich nie będzie kupować. Ale jeżeli wie, że nieruchomości mieszkaniowe, ich ceny będą rosnąć, będzie zainteresowany kupnem takiego obiektu. Może się jednak okazać, że cena działki nie zmieni się, albo tak naprawdę nie do końca wie, więc wtedy ma znak zapytania i nie wie, nie wie co robić. Więc ten trend pozwala, to słowo trend pozwala nam przewidywać ceny nieruchomości w przyszłości. Jeżeli one będą rosnąć, to wtedy jest szansa, że inwestor na tym zarobi, bo kupi tanio, sprzeda drogo i wtedy będzie zadowolony.
Bo ta świnka <laughs> symbolizuje zarobione pieniądze. Dobrze. W jakim kierunku zmierzają nieruchomości, jako, jak będą budowane? No przede wszystkim coraz bardziej liczy się nasze środowisko naturalne, więc buduje się obiekty tak, żeby, żeby nie niszczyły środowiska. Albo buduje się obiekty dziwne i śmieszne, zakręcone, gdzie rzadko się spotyka takie obiekty. Buduje się sztuczne wyspy. Ta wyspa jest usypana sztucznie. Już tak technologia poszła do przodu, że można już sobie usypać wyspę. Oczywiście to nie jedna osoba, tak? Ale jest to, jest to możliwe. Obecna technologia na to pozwala i można było do niedawna sobie kupić taki dom na takiej palmie. To jest, to jest w Dubaju. Może już wiecie coś na ten temat, bo to często się pojawia w telewizji. Ważnym elementem, jak już macie nieruchomość, jest zarządzanie nieruchomościami. Zarządzanie to jest taki proces, który sprawia, żeby wartość tych nieruchomości wzrastała, żeby te nieruchomości były coraz ładniejsze. Zarządzanie, czyli sprawianie, żeby, żeby co? Żeby ludziom chętniej się mieszkało, żeby bardziej się podobało, że jak kupiliśmy nieruchomość za milion złotych, żeśmy mogli ją sprzedać za półtora. Do tego służy zarządzanie. Zarządzanie oznacza też, żeśmy mieli dobre dochody z nieruchomości. Nie tylko zwykłe, jak mamy centra handlowe, że trzeba tak zarządzać centrum handlowym, żeby przychodziło dużo ludzi, ale także po to, żeby umieszczać reklamy na nieruchomościach, żeby może nadajnik dać na dachu, a może wynająć coś pod parking. Chodzi o to, żeby próbować znaleźć na nieruchomości dodatkowe dochody. I za chwilę wy to będziecie robić, w jaki sposób stadiony mogą zarabiać na siebie. Będziemy musieli się zastanowić, jak zrobić, żeby dużo ludzi przyszło na stadion. Jak zrobić, żeby, żeby stadion nie pełnił tylko funkcji sportowej. Ważny element zarządzania nieruchomością to obniżanie kosztów. Jakbyście porozmawiali z rodzicami to i zapytali o to, jakie płacą rachunki, to zazwyczaj mówią, że wysokie. Chodzi o to, żeby nieruchomości były, generowały jak najniższe ceny, jak najniższe rachunki, związane z prądem, z ogrzewaniem. I to jest to, co tutaj widzicie, to na przykład jest tak zwana termomodernizacja, czy ocieplanie budynków. To jest tak, że trzeba prowadzić bieżące remonty. To na tym polega zarządzanie. To także zarządzanie i gospodarowanie odpadami, czyli kiedy mają przyjechać śmieci, kiedy ma przyjechać śmieciarka i tak dalej. I te koszty mają być jak najniższe. Tak samo przy waszych stadionach zastanówcie się, co zrobić, żeby koszty były niskie. Przecież jak, jak ktoś z was był kiedykolwiek na stadionie, to na przykład widział, że jak się włączają światła, to jest bardzo jasno, prawda? W nocy jest jasno jak w dzień. Co zrobić, żeby to było jak najtańsze? Co zrobić? Może, może wiatrak? Ja nie wiem. Dlatego to jest wasz pomysł. I także remonty.
Czy co zrobić, żeby z takiego brzydkiego stadionu, z takiego brzydkiego budynku zrobił się taki ładny? To jest właśnie zarządzanie nieruchomościami. Wy w przyszłości także możecie być takimi zarządcami. Teraz jest to coraz łatwiejsze. Sami będziecie mogli być takim kierownikiem domu, kierownikiem centrum handlowego, menedżerem i sami będziecie mogli decydować o tym, jak powinna wyglądać taka nieruchomość. Bo niekiedy jest tak, że ktoś wynajmuje zarządcę, żeby zarządzał nie swoim obiektem. Część z Was mieszka w blokach i tam taki zarządca nieruchomości jest. Teraz zastanawiałem się nad nowoczesnymi stadionami. To nie jest stadion nowoczesny, prawda? To na pewno nie. Co zrobić, żeby taki był? Otóż kilka stadionów na pewno znacie. Co to za stadion? Narodowy. Jasne, że tak. Tak jest w środku, żebyście sobie wyobrazili, że w środek także można wykorzystać. I teraz będzie wasze pytanie, za chwilę będą warsztaty, jak powinien wyglądać idealny stadion? Jak powinien zarabiać na siebie? To jest przykładowy stadion w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, dla futbolu amerykańskiego. Zobaczcie, jaki on jest olbrzymi i też zadaszony. To jest przykład z Japonii, że stadion został przekształcony w mieszkania. Tam w środku z nieużywanego stadionu zrobiono osiedle. Trudno było rozebrać ten stadion, więc postanowiono go zaadaptować. W środku mieszkania, dom, jak widzicie, parkingi, a dookoła na trybunach są może sklepy, może właśnie kręgielnia, może centrum handlowe. To wszystko zależy od zarządcy. Zarządca decyduje, jakie obiekty chce, jakie firmy chce mieć w swoim obiekcie.